Spotykamy się dzisiaj u nas w oddziale Brzoza, Sobiesław Zasada Automotive, na pikniku rodzinnym z pojazdami ciężarowymi Mercedes-Benz Truck. Chcielibyśmy przedstawić naszym klientom nasze produkty, nasze najnowsze dostępne i flagowe modele, czyli mówimy o Actrosie L w kabinie ProCabin i najnowszej generacji pojeździe elektrycznym eActrosie sześćset.
Ten pojazd możemy prądem czterystu kilowatów naładować w ciągu e, dobrej godziny, natomiast jeden megawat pozwala na naładowanie w pół godziny tego samochodu. Realnie przy odpowiednio ustawionej trasie może nam dziennie pokonywać około tysiąca kilometrów. Samochody te są wyposażone w nowoczesne systemy wspomagające pracę kierowcy. Wszystko to powoduje, że te zasięgi są dzisiaj jak najbardziej akceptowalne i realne. Jeśli przejdziemy kawałek dalej, zobaczymy samochód, który nadal dysponuje technologią diesla. Nowy design, opływowa kabina, nowe osłony międzyosiowe, nowe skrzynie biegów, nowe oprogramowanie, przełożenie tylnego mostu powodują, że te samochody są jeszcze bardziej ekonomiczne, jeśli chodzi o zużycie paliwa, niż yy, i tak oszczędny Actros poprzedniej generacji. Myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie dzisiaj wsiąść za kierownicę tego pojazdu i go sprawdzić. Szerokiej drogi.
Mamy do zaprezentowania również całą gamę naszych produktów dodatkowych poprzez serwis, poprzez fleetboard, usługi finansowe. Zainteresowanie jest ogromne. Liczymy na frekwencję ponad dwustu naszych klientów i życzymy wszystkim miłej zabawy.